Koniec z aktami wandalizmu. Pięcioro obserwatorów dogląda w czasie rzeczywistym miejskich kamer w Centrum Monitoringu przy ulicy Wąskiej.
Można powiedzieć, że jest to pierwszy etap wskrzeszenia funkcji pierwotnej tego obiektu. Centrum Monitoringu funkcjonuje w systemie 24-godzinnym. Operatorzy monitoringu pracują na zmiany i obserwują 16 wybranych punktów naszego miasta. Wybór tych punktów dokonuje się poprzez konsultacje z policją i Strażą Miejską. Oczywiście nie znaczy to, że inne miejsca nie są obserwowane w ramach oczywiście możliwości.
No tak, osoba, która ma nadzór nad monitoringiem miejskim, zawsze wpływa to przede wszystkim na bezpieczeństwo i na komfort życia mieszkańców, ponieważ wcześniej nie było takiej osoby po prostu, a na dzień dzisiejszy od kilku dni jest taka osoba, która ma podgląd, dogląda na bieżąco, wcześniej materiał się nagrywał, a teraz jest obserwowany w czasie rzeczywistym. I jest to, uważam, na plus, na duży plus.
Na razie 5 osób jest to liczba wystarczająca. Może potem, jeżeli będzie potrzeba, będziemy o tym myśleć, ale teraz będziemy inwestować w sam sprzęt, a już te etaty w naszej ocenie na razie spokojnie wystarczą. Także gmina sfinansowała zakup sprzętu i podłączenie do komendy policji. Dzięki temu policjanci mają na bieżąco dostęp do naszego monitoringu, mogą sami także pilotować wydarzenia, które dzieją się w mieście, mogą sami zgrywać ten materiał bez konieczności wizytacji tutaj i no, dzięki temu szybciej ten materiał może być wykorzystany w bieżącej działalności operacyjnej. Już mamy informację z Komendy Powiatowej Policji, że dostęp do monitoringu bardzo ułatwił im pracę i szybciej są wykrywane przestępstwa, a także wykroczenia. Kolejne etapy rozbudowy sieci monitoringu w Tczewie będą obejmowały wymianę najstarszych kamer, umieszczanie kamer w tych miejscach, które są niezbędne do obserwacji lub które są problematyczne zarówno dla Straży Miejskiej i Policji, a także zależy nam na tym, żeby te kamery czy ten obraz był coraz lepszej jakości, żeby był wykorzystywany w sądzie jako dowód w sprawach. Monitoring ma przede wszystkim pełnić funkcję prewencyjną, a jeżeli wydarzy się w jego zasięgu oczywiście jakieś przestępstwo czy wykroczenie, musimy być pewni, że materiał ten jest wykorzystany i służy do skazania winowajcy. Mamy już pierwszy sukces. Udało się wytypować osobnika, który dokonywał zniszczeń wiat autobusowych. Wiem, że w Tczewie jest to bardzo duży problem i mamy nadzieję, że skazanie chociaż jednej takiej osoby spowoduje to, że kilku innych się zastanowi nad tym, jak wyładowywać nadmiar energii.
Centrum Monitoringu funkcjonuje od końca lipca 2010 roku w kamienicy przy ulicy Wąskiej 33, która została specjalnie wyremontowana i wyposażona na ten cel. Problemy zaczęły się w momencie, gdy zabrakło miejskich środków na etaty dla operatorów. Teraz to się zmienia.